Siemanko, z tej strony Mellon. To jest drugi odcinek z nowej serii Call of Duty Modern Warfare. Kafar, co ty robisz?
Modlę się. Siemanko.
<laughs> Dobra, Kafar, zaczynamy. To jest znowu tryb kooperacji, nowa misja do przejścia.
Ponownie. Damy radę.
Mam nadzieję, że będziemy znowu się dobrze bawić razem.
No i znowu dziwnie to zabrzmiało.
Dobra, nie czepiaj się.
Dobra, nie będę. Dobra,
Zastrzel ich tu. Ho!
naraz, oh yeah.
No, za późno strzeliłem. Idziemy, idziemy.
Mięczaczek.
Tam, je, tam jakiś typ siedzi.
No. Strzelić? Nie, on nie ma broni.
Nie, nie, zostaw go. Ty!
Mówi, że idzie za mną, a ucieka. Chodź tu. Noga.
<laughs>
Idziemy, dawaj.
Dobra, idziemy.
Patrz po lewej, ja po prawej.
Po lewej jest nic.
Fuck! Cholera. Dużo...
Już strzelają. Już.
Ej, padłem.
Ja też.
Oj, dawaj jeszcze raz szybko.
Okej. Zaczynamy jeszcze raz.
Dawaj, ja pierwszy.
Już bez modlitwy. Słabo żeś się pomodlił, wiesz?
Cicho. Allah mi pomógł.
No nie. Jak?
Gościu chyba padł.
N- nie mogą nas zauważyć.
Chyba jo. Gdzie ten cel żyje? Kurde, zabiłem go, ale nie przegraliśmy, dobra.
Jak mogłeś?
A!
Po cichu, po cichu idą.
Bo cicho to cię pies pierdoli.
Dzięki.
Spoko.
Powoli idziemy, powoli.
Wiesz, ma się tego cela.
No.
Ale niestety tylko w grach. Kurczę, naprawdę to powiedziałem?
Chyba tak. Albo czytam ci w myślach.
Nie, raczej nie.
Ładnie. Leży.
Dawaj.
Strzelają.
Mario, usłyszeli nas, przecież ja byłem...
LOL. Co tu się dzieje?
I znowu...
Chyba nie mogą nas usłyszeć.
No nie mogę, musimy tak zabijać ich, żeby nie było nas słychać.
Jo. Ojej. Chyba tego nie przejdziemy, bo ja nie potrafię po cichu zabijać.
Nie biegaj szybko po prostu.
No okej, jeju, pobij mnie.
To później. Jak skończymy nagrywać. Tamtego typa zostaw.
To nie ja go zabiłem teraz.
A kto?
Goście, bo wiedzieli, że ich zabiję.
Ta? I powoli chodzimy.
A, no zapomniałem.
No.
Idź ty. Nabuchodonosor. Dostał.
Czekaj, teraz tutaj idą.
O, nie trafiłeś raz. Wstyd, Damian. No i żeś dał czadu, Damian. Nie, nie zdobędę.
A mnie tak.
Tu wiem, to nie ruszam się stąd.
Żyję.
No i dupa. Nie, ja nie gram tego, to jest za trudne.
Okej, to dawaj inną.
Bo jem zupkę.
No, smacznego.
Może survival, co? Zagramy?
O, dobry pomysł.
O, nowe mapki.
Dawaj.
Hmm.
No to dawaj jakąś.
Dobra, to nie będzie.
Okej. Musi być jakiś ciekawy odcinek dzisiaj, nie?
Co?
Jakiś ciekawy odcinek musi być.
No, ciekawy. No. No jak przegramy szybko, to nie będzie ciekawy. Tak jak niedawno wszystko popsułeś.
No. Tak ja.
No ciebie zauważyli, bo źle strzelałeś.
A dwa razy wcześniej kogo?
Ciebie.
Nie, ciebie.
Ale przecież ja byłem po cichu. Cicho, że tak powiem.
Tak, podziw.
Jestem.
A ja też. Rower. Kura.
Mój. No nie mogę jechać. O, studnia. Burza.
Nie idę.
Oła! No i ekstra.
Serio? Zginąłeś w studni?
Tak, ja zginąłem.
<laughs> W studni?
Tak. Nie wskakuj tam na przyszłość.
<laughs> Dobra. No trochę pozwiedzamy.
Ładnie tu, ładnie. No, w moim, w moim pałacu ładnie jest, wiesz, Damian.
Znam to. Znam to chyba skądś. Jak na multiplayer grałem.
Kurwa, murzyni.
Hmm.
Pistolecik lepszy niż ten etiopski shotgun.
No. Kafar.
Co jest?
Jakbyś mógł przyciszyć trochę głośnik, bo tu słyszę twoje strzały.
Nadal?
Weź strzel. No trochę. Dobra.
No co?
Pierwsza fala skończona.
Gdzie tu można kupić broń?
Dobra, mam.
Chyba nie w studni, co?
Nie, nie.
Mam kasy, nie gram.
Ja mam jeszcze pięćset dolarów. A, następna fala się szykuje.
Ammo kupię. Dawaj, ty lewa, ja prawa. Wieprz!
Gdzie oni, widzisz?
No. Tutaj wieprz biega.
<laughs> Zabiłem jednego. Dobra, drugi. Następny.
Wow. Wiem, gdzie będziemy mogli kampić.
Gdzie?
To zobaczysz.
Okej. Czekaj, gdzie tu jest broń? Okej, tutaj.
O, o, nowy.
Sobie M P pięć kupiłem.
Fajny. Dawaj, chodź ze mną, pokażę ci. Tam właśnie cię zawsze zabijałem.
Spoko.
Chyba.
Okej.
O, sznela.
Lecimy, lecimy.
Da się wyżej? Nie. Dobra, osłaniam. Ty z przodu, ja z przodu, z tyłu. Ej, psy!
O, tu jeden bieg.
Mam asystę przy psie.
<laughs>
Zawsze o tym marzyłem.
Serio?
Mm. No jasne. Nie wierzysz mi?
Wierzę, wierzę.
To nie fair.
Survival chyba lepszy jest, co? Niż normalne takie misje.
Co? Masz psa.
No.
Gdzie on?
Już nie żyję. No i przeszliśmy.
Ty, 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 ty. O, drabinka.
Kurę zabiłem.
Kogo?
Kurę.
Będziemy mieli kolację.
No.
Hmm.
Gdzie ty, gdzie ty?
Już idę. Mam niespodziankę dla... Ojej, Jezu! Rakietę kup.
Mam, mam właśnie.
Może być w takim czymś w reklamówce? Tak samo w tym. Nie, że damy mu się
Strzelaj, strzelaj, Damian.
Co?
Strzelaj.
A ja nikogo nie widzę jeszcze.
No ja tutaj mogę sporo.
ma gadać.
O, jest, jest. Gdzie następny? Gdzie ty w ogóle?
No tam gdzie wcześniej.
Aha. O, widzę cię.
A później
Jest tu. Ale i jeden tu.
ten pojemnik. No, w tym się nie, nie, nie wysypiecie, nie?
Gdzie oni są?
Mogła to jednak są jasne, zielone, nie?
Chyba ci ktoś bił do pokoju, tak? O, nowa broń. Chyba. Znaczy mam nadzieję. Ja nie znam tej mapy, nie ogarniam jej.
Ja też się nie znam.
Um, chyba nie.
I znowu ciebie nie widzę.
Nie jestem przy tym, gdzie się kupuje broń. Oj.
Okej. O, nowa fala. Ammo. Co teraz będzie?
Mm, nie wiem.
Jeszcze więcej?
Oby. Pa. Wow! Ekstra.
Nowy pistolet?
Jo. Jaki to ma rozrzut.
Ta. Chodź tutaj.
Zdychaj. No szybko, szybko poszło.
No. Co dziwne.
No. No to teraz następna fala. Chowamy się lepiej.
Cio, jest dobrze. Nie naciskaj F pięć nawet. <laughs>
Czemu?
Bo ja kupuję.
A ja nacisnąłem.
A ja nie nacisnę. Ha.
No muszę czekać, nie?
<clears throat>
Dobrze mnie słychać?
Ta.
Ciągle?
Oczywiście. Naturliś.
No bo pamiętasz, co było w poprzednim odcinku, nie?
Słucham?
Pamiętasz, co było ostatnio?
No.
O, helikoptery.
O fuck, dawaj do domu naszego. Znaczy... No i do...
Czekaj, ja mam rakietę.
Ty, ty, ty.
Czy trafię? Trafił.
Teraz. Wow, wow, wow.
Kafar. Tu sam jestem.
Spoko, dasz radę. Już.
Jest heli helikopter obok mnie.
Dostał. Dziękuję się mówi.
Dzięki.
Już? Next.
Nice, nie?
No. F pięć, dawaj. O fuck, to był... Dawaj do domu, szybko. Nie mam ammo.
Ja mam. Ty jaką masz broń?
Digla.
O. Ja sam P pięć chodzę. Jak tam nasza kura? Dalej leży, nie uciekła. Dobra, psa zabiłem. Leciał tu jak głupi. Wiesz co?
Nie wiem. Weź psa.
I idą tu.
Ej, bomba! Uciekaj!
Pies bomba?
No.
Dziwne.
Ci Ruscy to zawsze byli popierdoleni.
Szybko.
Nie chcę.
Widzisz gdzieś ich?
Nie.
Mi się tam fajna ta seria wydaje.
No fajnie jest, fajnie.
Nie wiem jak naszym widzom.
Zobaczymy.
No. Jeszcze pierwszego, jeszcze pierwszy odcinek się nie pokazał, nie?
Ło! Jeszcze nie.
No to nagrywamy jeden po drugim.
O tak, patrz na to.
A zresztą, zobaczysz. Mhm. Idę tutaj. Mhm, ale atmosfera.
Szybko, szybko.
Ej, tam szybko. Gdzie jesteś?
Chowam się gdzieś.
Fuck, gościu bomba. O Jezu, pies. Pies też bomba?
Jesteś blisko mnie gdzieś. Musimy się chyba bardziej razem trzymać, co?
Jo, chyba.
A teraz coraz ciężej będzie.
Ładuję. Przejdziemy to całe.
Musimy.
Nie ma lipy. Hmm.
No.
Ammo full. Co tu kupić? To nie, to nie. A to, to też. Który masz level?
Nie wiem. A ty? Ja dwunasty.
No. Dawaj, lecimy do naszej kamperskiej kryjówki. Już.
Helikopter! Ja przed helikopterem się szybciej chowam.
Gdzie? Kur... Gdzie jesteś?
Obok ciebie. Helikopter wybuchł?
A jest w ogóle?
No by był.
Nie, nie widziałem.
Kafar robot.
Jezus, matko.
Kafar.
Czekaj. Ładuję.
Szybko. Dzięki.
Stawiasz mi kloca. <laughs>
A ty stawiasz y, mnie na nogi.
Patrz, patrz na to. Patrz na tą broń.
O. Chodź po zakupy jakieś.
Nie, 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 już czasu nie ma.
F pięć.
Ja tą stronę, ty tamtą, i, a ja tą i tą.
Spoko.
Dobra, idą. Już bijesz?
Co? Leci.
Tutaj z pięciu idzie ich.
Jest, dobra, lecimy po broń jakąś.
Okej.
Nie naciskaj.
Nie naciskam, nie naciskam. Dobra, amunicję mam. Do dwóch broni. Kup rakiety jakieś, masz?
Mam. Coś lepszego. Dawaj, lecimy szybko do naszej kampy.
Dobra, chodź się tu schowamy. Nie zdążymy.
W sumie, no.
Chodź tu, chodź tu byle gdzie.
Dobra, tu... Rusty.
Jestem w bibliotece gdzieś. Ci jak wiedzą, gdzie my jesteśmy.
Ciężko.
Ty w bazie jesteś?
Nie.
Nie?
Nie.
A, widzę cię. O. Wezmę.
Mhm. Miny Claymora. Dobra. Idziemy, chodź do kampy. Bo tutaj mamy największe szanse.
No. Dobra, idą.
Odsuń się. Nie, nie bój się, tutaj nikt nie wejdzie. Odsuń się. Dobra.
<laughs>
<laughs>
O, my się tak cieszymy, a tu...
Robot. Kafar.
Jezu, tank!
Ratuj. Żyjesz?
Nie.
Nie? Dawaj, do góry. Szybko. Śpisz?
Śpię.
Ja też.
No i...
Dobra, to kończymy, nie?
Kończymy.
Dobra, jeżeli się podobało, łapkujcie, komentujcie.
Łapkujcie. <laughs>
Jeże- jeżeli chcecie więcej serii z udziałem moim i Kafara, piszcie w komentarzu albo na priv do mnie. Na dzisiaj to by było na tyle, więc trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia.
No, na razie.